Siema, tu Uszatek i Shrek.
Siemano.
Hihi. No, także kolejny vlog, trzeci. No, także co, dzisiaj znowu nogi będą i jedziemy sobie nad morze popatrzeć, czy w ogóle coś tam się, się zmieniło.
Pograć w gry. Bo stroj nie biorę na plaży, nie?
No, no pójdziemy sobie też na, do wody też, ale stopy tylko zamoczyć, nie no.
Ale nie kąpać.
No co, jak co zrobimy z telefonami w ogóle, nie?
Mm.
Także no.
Tak. Kąpać się nie możemy.
Także tego, także no, pojedziemy. Co, u mnie płatki jak zwykle zaraz wjadą na śniadanko. Waga ciągle też to samo, nic się nie zmienia, ale jeszcze dwa, dwa miesiące masy będą. Także waga dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy i lecimy.
Jednak.
Ile się da, tyle się da. Dwa miesiące sobie dałem jeszcze masy. A co? Forma, no forma. To samo pewnie co ma się zmienić w ciągu dwóch tygodni, jak ciągle to samo stoi. Ciągle ciśniemy na siłowni, nie? Pakujemy. No, także co tu jeszcze?
No.
Coś mówisz?
Tak, ja już jestem ogarnięta. Jadę zaraz na paznokcie i później Marcin odbiera mnie tak od mniej więcej o dwunastej. Jedziemy do Blackpool. Mamy nadzieję, że nie będzie dużych korków, bo wyjeżdżamy w miarę późno, ale tak to byś, ja bym miała paznokcie na siedemnastą, a tak przełożyłam sobie na jedenastą i tak nie musimy przynajmniej się już spieszyć do domu.
Jak będę... Coś mi tu wyszło, zobacz.
Także spoko.
Widzisz, jakaś dupa mi tu wyszła tu.
No. I tak.
No cyk, o.
Dzisiaj jestem w sukieneczce ładnie ubrana, mamy piękną pogodę, dlatego korzystamy te dwa dni.
Ja tu barki pokazuję, a ta sukieneczka.
<laughs> Dałam sukieneczkę, już pokażę, taką mam ładną.
No. O.
No.
Trzy. O, jakie ładne bicki. Całuj.
Dobra.
No, także
Także może Marcin pewnie jeszcze coś powie, zamawiam zaraz Ubera, bo mnie nie zawozi.
ja tu raczej nic już nie powiem. Nic nie powiem, tylko po prostu co zjem. Dopiję sobie wody, może z pół litra, może litr. I będę pewnie jechał potem po tego geja.
Tak.
No, także co, widzimy się pewnie w trasie.
W trasie.
No.
I trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy nie jedli fast foodu.
No i tak zjemy, bo i tak jedziemy do Blackpool na głodnego, także będziemy coś pewnie jeść.
No to pojedziemy, pojedziemy na ryż i kurczaka.
No, tak mówisz.
Albo zrób teraz w tym czasie.
Ała.
Kurczaka i ryż.
Dobra, kończymy, bo już barki się pompują, nie?
No dobra, elo.
No.
A poczekaj, tak trzeba wyłączyć tego, nie? Klimę. Okej, my już jesteśmy w drodze, tak jak mówiłam przed chwilą.
Na bicki.
Tak, ja jestem ładnie, jest ładnie ogarnięta, ładne mam brewki zrobione, paznokietki też.
Ja też jak zwykle.
Tak. Oczywiście pisałam Marcinowi, żeby zabrał mi bronzer i rozświetlacz. Chciałam się troszeczkę poprawić. On myślał, że trzeba to zamówić, no i nie wziął. A, dobra. Założymy okulary, będziemy jakoś ładnie wyglądać. Także jest...
No, pewnie.
Ale się już robi ciepło.
No.
Także jest mega ciepło, fajnie. Także będziemy się opalać.
No klimę wyłączyłem, znaczy zmniejszyliśmy, żeby nie było szumu dla i teraz kurde już ciepło jest trochę.
Może, może kichać już jest. Ciekawe, czy kichnę, jak myślę o tym.
Piernie zara.
No pewnie mi odejdzie kich. Dobra, odszedł.
Także jedziemy sobie do Blackpool, oczywiście korki po drodze.
Na grę. Ale to pogoda.
Na gry, na żarcie, pochodzić sobie, dawno tam nie byliśmy, też tam parę miesięcy.
Ja tego można było się spodziewać, nie, że będą korki w taką pogodę, no ale trudno.
Chcieliśmy ominąć się trochę, ale zanim je ominiemy, to one się już kończą. Będą szybciej korki po prostu na G P S-ie pokazuje na nawigacji, więc trzeba jechać normalnie niestety. Ja chciałem przez miasto przejechać, ale nie ma co przez miasto jechać, bo później już korków nie ma, więc jeszcze byśmy ekstra drogi nadrobili, więc...
No ale tam godzina dwanaście, także do niej jest źle.
Tak.
Także lecimy, jest dopiero w pół do pierwszej, także do wieczora możemy posiedzieć, także fajnie.
Jeszcze nogi trzeba zrobić.
No spokojnie zrobimy.
Mm, ciekawe, ciekawe.
Wyglądam dzisiaj ładnie. <laughs> Czy ja wyglądam dzisiaj jak księżniczka?
Nie, już shit.
Mi się podoba. Fajne mam włosy. Pofalowałam sobie.
Tak.
I co jeszcze chciałam powiedzieć? I że jestem mega głodna. Bo chciałam ci pisać, ale zapomniałam, żeś mi wziął te, te sucharki pizzowe, ale pewnie mówię, już jedziesz, także nie będę ci pisać. Także,
Ja będę się wlekł.
także no dobra, to pewnie widzimy się w Blackpool. Okej, update z... Ja miałem cały czas włączone. Z trasy. Stoimy w małych koreczkach, zostało nam jeszcze pół godziny jazdy.
Zostały nam bary i pizzę.
Jest już piętnaście po pierwszej.
Muzyka.
My byliśmy jeszcze w, na stacji i ja sobie jadłam Subwaya. Zapomniałam w ogóle tego pokazać. Ale myślałam ogólnie, że będzie troszeczkę lepszy, bo zawsze na siłowni też mam obok Subwaya i zawsze tak ładnie pachnie tym Subwayem, a tu powiem, że tu nawet nie urywało. Było dobre, ale bez szału, spodziewałam się czegoś innego.
Cierpliwości. Urwie, urwie.
Tak, spodziewałam się czegoś innego, ale...
Cicho, widzę, kurwa, że hamują.
Także...
Auto krzyczy, że ludzie hamują przede mną.
No, także no jeszcze pół godzinki. Także pojechaliśmy takimi skrótami przez taką wioseczkę, gdzie normalnie był, była taka wąska droga jednostronna.
Na jedno auto w sensie. Nie było jednostronna, tylko na jedno auto.
No, na jedno auto. No to mi chodzi.
No.
No.
Była dwustronna na jedno auto było, o.
No także. No i cały czas jedziemy, sobie gawędzimy o niczym.
Śpiewamy.
Tak. Także dobra, lecimy dalej. Pokażemy wam zaraz
Jeszcze dwadzieścia minut jazdy i będziemy. Miejmy nadzieję, że korków już nie będzie.
w końcu. Miejmy nadzieję, że będzie można tego się jakoś ruszyć w tym Blackpool na tych grach. Mam nadzieję, że wszyscy pójdą nad morze się kąpać, a my będziemy mieli wolne grę do grania.
Tak.
No, mam taką nadzieję, żeby wygrać hajs. Trzeba, nie?
A tylko na gry idziemy, czy jeszcze ogólnie tak?
No pochodzić co możemy.
Do bufetu idziemy żreć?
No nie wiem, czy na bufet.
No, na bufecie no niby masz ryż, kurczaka, jakieś mięcha i tak dalej, ale...
No obejrzysz się wszystkim.
No...
Mm. A, jeszcze zobaczę, bo ja teraz głodna w sumie nie jestem.
No ja też.
No. Także pochodzimy po gry.
Najpierw chyba pójdziemy na gry czy coś. Tak.
A pada nie piknął.
Teraz nie piknął, bo był dalej, tylko tego. Ja zahamowałem z- odpowiednio. Ja bym nie, jakbym zahamował sekundę później, to by na pewno piknął. A jak trzymam gaz, jak trzymam gaz, jak przede mną hamują, ale jest blisko, to wtedy pika, nie?
No i tak.
Jak dusza hamulec razem z nimi, to nie pika, wiesz, nie? O, patrz jak...
No i tak.
No, może nie teraz, ale nie chcę mu w dupę wjechać.
Tak sobie myślałam, że może jak nie będzie kolejki, ale nie będzie kolejka, to byśmy mogli iść na to koło duże.
Koło duże. Czy na koło małe?
Takie dużo koło, ale pewnie będzie kolejka, także. A stać w kolejce pół godziny na koło, które pojedzie pięć minut, to to też bez sensu. No ale zobaczymy.
Tak.
Dobra.
Dobra, ja chyba też jeżdżam na prawy pas i zapierdalamy.
Lecimy. Okej. Jesteśmy, dotarliśmy, dziwnie się tak trzyma.
Dotarliśmy z nowym statywem, bo Karolina stary urwała, popękał, masakra.
<laughs> Jeszcze mi spadł telefon i mi szybka pękła, ale tylko ta szybka ta zabezpieczająca, także o tyle dobrze.
No, idziemy na gry, bo są otwarte.
I musi...
Z nowym różowym statywem.
Tak. <laughs> Musieliśmy kupić nowy, ale taki, taki ten selfie stick to jest bardziej nie statyw i tak.
No, cztery funty całe. A tamten zadychę od razu pęknął.
Myślę,
Wzięliśmy go chyba drugi raz dopiero, nie?
no, no nie. A tam pierwszy raz był na siłowni, nie? A tak, wydawał się taki stabilny, taki.
<laughs> Karolinie kakuły urosły, nie? I od razu tego. Pourywała wszystko.
No.
Ale kompletnie pęk, że nie dało się. Nie wiem, jak ona to zrobiła.
No bo chciałam go obrócić.
Chory człowiek.
Przechodzimy?
No przełóż.
Mm.
No.
Chciałam go obrócić. Teraz mi się dziwnie trzyma to.
A że ja to słoneczny patrol.
A Niemcy mięśnie się świecą, także...
Co? Tak.
Dobrze, że gry są otwarte, bo stwierdziliśmy, że jest trochę mało ludzi. I się zastanawiałem, czy gry są na pewno otwarte, bo ostatnio jak byliśmy, pamiętacie, nie wiem, już nagrywaliśmy vloga.
Żarcie jest.
Jak padało, co było zamknięte, nie? Te gry wtedy.
Pa, jeszcze koń na czerwonym zapierdala będzie. Zapierdala tym koniem na czerwonym.
Też powinien się zatrzymać, nie?
Co?
Też powinien się zatrzymać.
Powinien.
Dobra, Martin chce mi wygrać pierścionek zaręczynowy.
Tak?
Także gramy. Nie, on wziął ten tutaj, co był.
Tamto?
No, to gramy o drugi pierścionek zaręczynowy.
Będzie
Dobra, gramy w grę, żeby uchwycić i teraz idziemy się przejść gdzieś indziej.
Które gramy?
To jest aparat czy kamerka, ta, ta niebieska?
No to tak ciężko.
Graj byle co, żeby trafić.
Tak, na pewno.
Aha, kurde.
A czemu nie mogłem w tą stronę, kurwa, tylko samo mi poleciało? Wyjebane, wiesz, nie? Chciałem jeszcze w tą stronę, a już mi samo poleciało prosto.
Już koniec gry?
No.
To ja jeszcze spróbuję. Okej. Dotarliśmy nad morze. Czyli tak, już jesteśmy, byliśmy na grach, ale nic nie wygraliśmy, także idziemy o tam na tą wieżyczkę, tam też są gry. Także tam sobie pochodzimy, a teraz idziemy właśnie plażą tam dalej.
Ale że ci powiedziała, że nas nagrywasz.
Zaraz nagram.
To no.
Okej. Idziemy zobaczyć, czy jest ciepła woda, się nie martwi mi się oczywiście nie mieści w kadr. Jest taki wielki.
Tak, ciekawe.
Tak, buty trzeba ściągnąć.
No. No. Idziemy popływać z rybkami.
Mogliśmy wziąć strój.
Co?
Ale jakbyśmy wzięli strój, to pewnie by był przypływ, nie? Tak jest zawsze.
Odpływ.
Przypływ by był.
Odpływ, przypływ to jest tutaj.
No więc mówię, jakbyśmy wzięli stroje, byłby pewnie przypływ.
No i byśmy mogli tutaj już siedzieć.
No ale nie przyszłoby.
A odpływ to, to byś miała...
To teraz jest odpływ.
Nie, teraz jest to i to. Nie za daleko, nie za blisko.
O, leci coś.
Tam cały czas lata.
Dobra, poczekaj, ściągnę buty, trzymaj to.
Zrzuca tego klocka. No, ja nadal płatki tylko zjadłem, ale chyba później jedziemy do bufetu jednak. Nie do maka. I co? I będziemy... Będziemy jeść. Dużo, dużo.
Idziemy jednak na tego? Tylko mam nadzieję, że można sobie samemu nakładać, nie?
Do którego? W bufecie, no. Ściągnąłeś buty? I teraz wszyscy padli, bo Karolina ściągła buty.
Też ściągasz?
Nie, ja sobie tam ręką szybko wejdę, cyk. Coś jeszcze gadamy?
Nawet nie, nie, nie grzeje tutaj, nie? Tego, nie?
No nieźle. No, że my w sumie nie mamy co gadać.
Nie jest w sensie gorąco.
Ciekawe, czy nogi dzisiaj pójdziemy zrobić, czy nie.
Nie nagrywasz mnie, hello. Jak wygląda ta księżniczka A księżniczka.
Co? Jak Shreka? Idzie piękny i bestia, a tu Shrek.
Ja mnie będzie
Łap.
będzie zimno. Nagraj mnie.
Dobra. Cyk.
Line number seventy-three, seventy-three.
Trochę głośno. Nie wiem, czy będzie słychać, idziemy gdzieś tam dalej. Także ja mam podwójnego cheeseburgera, tak cicho mówię.
Line seventy-six, seventy-six.
Karolina sobie wzięła lody.
Blue four five,
No, zjemy, bo przed jeszcze przed bufetem. I co? I pójdziemy na, na gry. Jak blisko nagrywam, żeby było słychać, nie wiem, czy słychać, czy nie. Tylko tak, o, pokazuję.
four and one, line number forty-one.
Pyk.
Cyk, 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 cyk.
Yellow three and four, yellow twenty-four.
Jemy i idziemy. Yo.
Jesteśmy na kolejnych grach. Nie wiem, czy mnie dokładnie słychać. Doszliśmy tutaj sobie spacerkiem przez morze. I tak sobie średnio jest coś do wygrania. Nie ma za bardzo co, ale teraz polujemy na zegarek. Także Marcin poszedł wymienić pieniądze na drobne, także będziemy sobie grali. Także fajnie. Chociaż i tak cienko, bo myśleliśmy, że będzie więcej coś do wygrania. Wszystko jest daleko porozstawiane. Gramy o ten zegarek. Widzicie, wszystko jest daleko. Widzicie, takie wielkie. Nie widać Marcina.
O.
Wygraliśmy właśnie zegarek
Rolexa za sto tysięcy funtów. Albo
pozłacany, także jeśli ktoś jest chętny, zapraszamy na priv. Dogadamy się na priv, jaka cena.
tutaj coś chyba nie, co?
Chyba nie.
To? Czy mnie nagrywasz?
I klękniesz na kolana. <laughs>
Także znaleźliśmy w końcu pierścionek, który da się wygrać szybko.
Ale w czerwonym pudełku jest ładniejszy.
Co?
W czerwonym pudełku jest bardziej romantyczny.
Nie, czarny fajny. No już leci, już leci, pa. Jeszcze dosłownie sekunda i on leci.
Już wiedziałam, gdzie przyjść.
Także obstawiajcie, w ile minut poleci. Czy w minutę, czy w trzy sekundy. No dawaj gościu.
Mm.
No dobra, tak możesz już powoli wyłączyć, czego będziesz grać ze mną.
Strzelaj, strzelaj, ja nagrywam.
O, no, jak się przesunął.
Graj, graj. O!
On już leci, on już leci. Aż mi pierdy wychodzą, patrz.
Skoro ci starczyło pieniędzy.
Starczy. Ja go, ja go już czuję. Teraz, patrz, cyk, cyk. No prawie. Znowu spadło po boku, słyszałem.
Też słyszałam. No dalej. Ciekawe, czy trafimy z rozmiarem. <laughs>
Patrz, jest. O.
O!
Cały czas nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam.
Najwyżej się go, najwyżej się przyspieszy czy coś.
No.
No spadł.
Nie wiem, czy nagrałam.
Serio? Proszę.
Klękaj na kolana!
Jak? Co?
Przebitka, jak na kolana. Tak? O, dzięki, dzięki, dzięki. <laughs> Jesteśmy, jesteśmy na jedzonku, mamy tak jakby paluszki z gofrów. Coś takiego, nie?
No.
Także ja mam z białą czekoladą, Marcin ma z nutellą i takie. Może być, także siedzimy sobie. We-, weź jeszcze pieniądze.
A?
Weź jeszcze tak tą kasę, bo chcę tego nagrać.
O.
Ze sukienki chodzi mi. Także siedzimy sobie na takim molo. Sobie odpoczywamy. Jedzący Marcin. <laughs> Także mamy podwójne zaręczyny. I tak. Także. Szybko te koniec. Tu masz pić.
Kur.
Dobra, my już wracamy powoli do samochodu. Chciałam iść właśnie plażą, ale już jest, już jest przypływ, także no niestety bo piasku już nie ma, chyba już schody pozalewane.
Nie ma plaży.
Nie wiadomo, czas dobrze słychać jeszcze chyba, że
Chyba tak. To ty gadaj, bo mnie brzuch boli.
nie wiadomo, czy nas dobrze słychać.
Nawet do bufetu nie jedziemy. Się najedliśmy jakimś gównem, fantą się opiliśmy trochę i jednego burgera zjadłem w sumie i tyle tam.
Tak. No.
Chciałem drugiego, ale brzuch nie boli, więc, więc to nie zjem już drugiego.
No, organizm dostał coś innego i już go brzuch boli.
A bufet to tym bardziej odpada, bo tam dużo byśmy na pewno nie zjedli. Nie zjedli.
Tak, też jesteśmy zajedzeni, wiesz, opchani, nie? I to zjedliśmy, to zjedliśmy i tak.
Jakby jeszcze brzuch nie bolał, to jeszcze mógł iść na tego burgera, ale że boli czy coś, to wywalić tutaj to, czy nie?
No, ale na bufet, no. Nie, zostaw to.
Te gówno? Zostawić, no to zostawię.
No także my sobie wracamy spacerkiem i lecimy raczej już do domu. Mamy, musimy jeszcze zrobić nogi, także ciekawe jak to <laughs> będzie, ciekawe jak zrobimy te nogi.
Ciekawe jak, nie? No. A to my byliśmy chyba cztery czy pięć godzin, nawet nie wiem ile.
Dobra. No a wygraliśmy? Nic nie wygraliśmy.
Tyle kasy poszło, że a, daj spokój.
Szkoda gadać, ale zaręczyny dwa razy były, były. Także prawdziwe złoto.
Tak. Cztery.
<laughs>
Białe złoto, nie?
Tak. Były, były.
No.
Dobra. To widzimy się pewnie w samochodzie albo w domu.
Klata urosła, urosła. Albo zmalała, bo nie zjadłem.
Tak, no. Tak, zjadłeś.
No, dzisiaj co? Bu- płatki, burger, jakieś takie gofrowe paluszki i fanta. I w sumie tyle. I pół litra wody w domu, nic więcej.
No to co, Santos? W domu?
Co?
No, Santos?
Dobra.
Jeszcze na zakupy trzeba jechać.
O kurwa, jeszcze nogi zrobić.
I nie ma, bo nie ma nawet wody w domu.
O. Ja pierdolę, już nie co to za życie. A, dupa.
Mm.
Ach, dobra, może przeżyjemy do końca, może nie.
Dobra.
Jak przeżyjemy, to jeszcze będziemy się widzieć na nogach.
Tak, na pewno.
Nie? Jest, jest łapa? O. Ci się wleką, a ten kurwa też jedzie tak powoli.
Marcin się skupi na drodze. Ja tutaj jestem już w samochodzie, sobie jedziemy od jakichś piętnastu minut, także koreczków nie ma być. Korków nie ma być, także pokazuję nam godzinę, to akurat do domu. Nie mamy sił za bardzo na nogi, jesteśmy już zmęczeni. Normalnie tak szliśmy normalnie do tego samochodu, zmęczeni, że to była tragedia. Także no co, ja myślę, że najlepiej się nie kłaść, tylko się przebrać, wrócić do ćwiczeń, wziąć sobie jakąś treningówkę i ćwiczyć, ale bolą nas troszeczkę nogi, także jak to będzie, to nie wiadomo, ale trzeba iść na tą siłownię, bo jutro też ma być ładna pogoda. Chciałam jechać nad jezioro. Zobaczymy. Dobra, pewnie widzimy się. Nie wiem, czy będziemy nagrywać jeszcze jakiś trening? Już nie będzie za długo trwało.
No to najwyżej się szybko skróci czy coś.
Okej, dobra, widzimy się w domu.
Oh. Wierzcie ludzie lub nie, ale my kurwa po całym dniu chodzenia jeszcze dzisiaj nogi robimy. Tylko nie przysiady, tylko jakieś inne pięć sześć ćwiczeń na nogi. Ale jest masakra, nogi to tak kolana tak bolą, że kiwie. Coś tu mam. Rozstępy, nie wiem. No, także lecimy dzisiaj nogi, bo jutro też nie będzie czasu na nogi i co? Mówisz coś?
Nie.
No, ale z treningu to tak za bardzo chyba nic nie pokażemy, bo nie wiemy. Ostatnio były nogi czy plecy, nawet nie wiem, czy tam klata, kiwie. Nie ma co nagrywać. To samo robimy, tylko praktycznie bez przysiadów zrobimy i w sumie tyle, bo nie ma siły na przysiady, jak nawet na maszyny nie ma siły, to co dopiero na przysiady, także lecimy. No, powoli będziemy dokładać ciężar, aż nie padniemy, a i tak już padamy. No, no, także dobra, widzimy się dalej, albo nie wiem, tak albo nie, zobaczymy. Chyba że umrzemy, to się nie widzimy. Nie będzie filmiku, nie? <laughs> No, dobra, nakurwiamy.